Piotrze, dzień dobry.
Cześć.
Miło mi Ciebie widzieć. E, cieszę się, że jesteś uśmiechnięty po swojej pierwszej rundzie w Mistrzostwach Świata i od razu powiem Ci, że imponujesz mi tym, że potrafisz trzymać buzię na kłódkę.
Dzięki.
Pytałem się Ciebie, już jak się spotkaliśmy, kiedy wystartujesz w Mistrzostwach Świata. No, dałeś mi do zrozumienia, że są na to duże szanse, no ale nie powiedziałeś wujkowi Andrzejowi, że to już teraz.
Wiesz co, wtedy akurat bardzo łatwo było trzymać buzię na kłódkę, bo jeszcze nic nie wiedziałem. Dostaliśmy informację od zespołu na kilka dni przed wyjazdem, więc tak naprawdę trzy dni non-stop siedzieliśmy tylko z dokumentami, żeby wszystko przygotować i umówić badania na ostatnią chwilę, na które też dosyć długo trzeba czekać na wyniki, czy relatywnie długo.
Mhm. Mhm.
I, no i jakimś cudem udało nam się wszystko zebrać do kupy i pojechać do Misano.
Okej, bo z mojej perspektywy to wyglądało tak, jakby to był taki, wiesz, ułożony dokładnie plan, no bo miałeś testy na Moto dwa y, tym silnikiem już Triumpha, tak, w Barcelonie. Z jakim zespołem to było?
To było ze Stop and Go, ale te testy były bardziej przygotowaniem, gdybym w jakiejś sytuacji miał zastąpić danego zawodnika w tym sezonie.
Okej, bo z mojej perspektywy to wyglądało jak dobrze uknuty plan, na zasadzie, że dobra, tutaj sobie idziemy Mistrzostwa Europy, tutaj niby sobie testujemy, ale tak naprawdę jesteśmy na coś ustawieni, ale nie, to był po prostu spontan akcja, tak?
Tak, tak.
I jakie dokumenty musiałeś przygotować? Tak, bo wiesz, no dla nas to jest wszystkich zupełnie nowa, nowa rzecz, że możemy porozmawiać z kimś, kto jest naprawdę w środku tam, więc powiedz mi tak po prostu, jakie to były mniej więcej dokumenty?
Znaczy, trzeba było przygotować licencję, jakby pełną licencję międzynarodową do jazdy w Mistrzostwach Świata, nie tylko na jednorazowy event, który robi się dosyć szybko, tylko trzeba było zrobić taką do końca sezonu, że żebym mógł pojechać jeszcze więcej wyścigów, plus do tego w MotoGP jest teraz aplikacja na telefon, którą no właśnie z Dorną trzeba wysłać Dornie skan paszportu, jeszcze P D F z potwierdzonym negatywnym testem na, na COVID.
Mhm. Mhm.
To musi być konkretny test i nie może być zrobiony później niż czterdzieści osiem godzin przed przyjazdem na tor, więc było dużo dla nas nowych rzeczy, jeszcze trzeba było uzgodnić detale z zespołem, więc nie było, nie było to może trudne rzeczy, ale gdybyśmy mieli na to tydzień, dwa, byłoby to dosyć proste, ale mając tylko dwa, trzy dni, no to faktycznie musieliśmy trochę stanąć na głowie.
Mhm. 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 No okej. A co poczułeś w momencie, kiedy dostałeś informację, słuchaj, jest miejsce, yy, możesz spróbować, jedziesz w Misano, na którym nigdy nie byłeś? To było więcej szczęścia, radości, euforii, czy więcej migotania przedsionków?
Na pewno było tam dużo radości, że w ogóle jakiś zespół docenił naszą pracę przez te ostatnie kilka lat, więc dowiedziałem się, że już od jakiegoś czasu mnie obserwowali, od kilku miesięcy, ale, ale głównie było trochę wątpliwości co do tego, czy faktycznie pojechać teraz na Misano, czy dopiero na Barcelonę, ale tak.
Mhm. Mhm. Bo Barcelonę znasz.
I właśnie nie znając motocykla, bo jest to inna rama, nie znając toru i jest to, Misano jest jeszcze jednym z najtrudniejszych torów z całego kalendarza, co właśnie mówiło mi wiele zawodników, z którymi już się znam na torze.
Mhm. Mhm.
I, ale zdecydowaliśmy się, że będzie to dobry test i tak naprawdę nie potraktowałem tego wyścigu jako weekend wyścigowy, tylko właśnie jako przygotowanie bardziej do Barcelony.
Mhm. Mhm.
Też nie, nie liczę na to, że wynik będzie jakiś znacząco, znacząco lepszy, ale na pewno będziemy w stanie, będziemy mógł za, będziemy móc zacząć już pracować nad motocyklem od pierwszego treningu, a nie od trzeciego tak naprawdę.
Mhm. Mhm. Okej.
Więc plus jeszcze inni zawodnicy też będą tam pierwszy raz w tym sezonie, a nie drugi tydzień z rzędu.
Mhm.
Także myślę, że te szanse będą teraz odrobinę bardziej wyrównane. Oczywiście też będzie to dopiero mój drugi weekend, także nie liczę na nic spektakularnego, ale dam z siebie wszystko i myślę, że, że naprawdę możemy fajnie popracować z zespołem od początku i jeszcze lepiej się poznać i poznać motocykl.
No jasne. E, dobra, zaraz przejdziemy do motocykla. Chciałbym wiedzieć, jakie były twoje wrażenia, jak dojechałeś już na to Misano, no bo wiem, że no, mieszkasz w Hiszpanii, w ogóle wszystkich zapraszamy do wywiadu z tobą, bo nie będziemy teraz rozrabiać, jak wygląda twoja historia, życie w Hiszpanii, treningi i tak dalej, więc odsyłamy ludzi, damy link do, do wywiadu, który już sobie robiliśmy. Znasz tych ludzi, spotykasz tych ludzi na różnych treningach, ci, którzy jeżdżą w mistrzostwach świata, tak? Regularnie, ocierasz się o ten światek, ale pierwszy raz miałeś przepustkę, wjechałeś do, do padoku jako pełnoprawny zawodnik i ci ludzie nagle wszyscy tam są.
Tak.
Jakie to było wrażenie?
Znaczy, na padoku Mistrzostw Świata byłem już kilka razy, raz w czwartek na Aragonie, to był chyba dwa tysiące osiemnasty rok i raz w ubiegłym roku na Barcelonie w piątek, więc, więc wiedziałem mniej więcej, jak wyglądał padok, to co mnie zdziwiło, że no wiadomo, nie było nikogo, wszyscy siedzieli w boksach i pracowali, więc chyba cały padok był pusty.
Mhm.
Wydawało się, jakby było tam maksymalnie pięćdziesiąt, może sto osób.
Aha. Okej.
Więc to było bardzo dziwne, ale myślę, że dla mnie dobre, ponieważ nie czułem żadnej dodatkowej presji. Wyglądało to bardzo podobnie jak w Mistrzostwach Europy, wiadomo, było znacznie więcej tych ciężarówek i cały, widać, że budżet był też znacząco większy.
No.
I, No i sam padok jest kilkukrotnie większy, do tego jeszcze wiadomo oddzielne boksy, które przynosi Dorna, ponieważ jest tyle zespołów, że muszą przywozić dodatkowe boksy, czy bardziej namioty można powiedzieć.
Mhm.
Ale że widziałem już to na własne oczy, nie było specjalnej presji, faktycznie ten padok, tak jak już mówiłem, był spokojniejszy niż zazwyczaj, niż w poprzednich latach.
Mhm.
Ale znałem już tam kilka osób i naprawdę dobrze się tam czułem. Czułem się przygotowany, że faktycznie mogę tam być i więc nie było żadnego stresu. Może pojawiał się lekki stres, ale bardziej było to podekscytowanie, aniżeli jakiś strach.
Okej. E, ludzie na pewno są ciekawi. E, czy to jest tak, nie będziemy wchodzić w szczegóły. E, dostałeś propozycję. Czy dostając taką propozycję, ty jeszcze musisz płacić za taki start w takim zespole, e, bo masz swoich sponsorów? Czy to jest tak, że ten zespół po prostu cię zaprasza, e, słuchaj, mamy miejsce, jedziesz, my wszystko stawiamy?
Tak, trzeba, trzeba za to zapłacić, ale wiadomo, że już w Mistrzostwach Świata jest dużo łatwiej o sponsorów, więc płacicie tylko no, znacząco mniejszą część kosztów, plus jeszcze jest to, jest to zespół fabryczny, więc nie muszą płacić więcej za tak naprawdę materiał, tylko muszą płacić za same koszty wyprodukowania,
Mhm. Mhm.
więc to wszystko no, jest odrobinę tańsze dla nich, tak jak mówię właśnie, dodatkowi sponsorzy, których jest łatwiej znaleźć niż w Mistrzostwach Europy.
Mhm.
I przy tym, przy tym jeszcze od razu, <laughs> no oczywiście chciałem podziękować i firmie Ubik, która jest od początku, i, i Wójcikowi, Grzegorzowi Wójcikowi z Wójcik Racing Teamu za, za pomoc w tym starcie.
Nie ma co, nie, no. Mhm. Szybka reakcja była, nie? Chyba.
Tak, szybka reakcja i naprawdę jestem za to bardzo wdzięczny. Nie, właśnie nie tylko za samo wsparcie finansowe, ale również za to, że jednak trochę wysiłku na pewno musieli w to włożyć, żeby tak szybko wszystko zorganizować.
Super, to też dziękujemy w, w imieniu wszystkich kibiców. E, sam motocykl, no nie ma co ukrywać, jak popatrzysz się na rankingi, e, zawodników, no to jest kalex, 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 o gdzieś tam Speed Up, kalex, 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 no gdzieś tam mamy V Agusta. E, no N T S nie jest najbardziej chyba konkurencyjnym motocyklem, e, ale tak jak rozmawiamy, to chodzi o naukę w ogóle. E, te, te testy, które robiłeś w Barcelonie, to robiłeś na jakiej ramie? Na Kalexie czy na Speed Upie?
To było na Kalexie, ale faktycznie N T S nie jest może czołową ramą, ale myślę, że teraz te dwie trzydziesiąte niespecjalnie robią u mnie dużą różnicę, a zespół daje mi właśnie bardzo dobre możliwości do nauki i duże wsparcie.
A, czyli, czyli dla jasności, to są na ramie mniej więcej taki zawodnik, który już jest wjeżdżony w Mistrzostwa Świata, to jest dwa, dwie trzy dziesiąte sekundy, tak?
To znaczy, nie wiem dokładnie, ale podejrzewam, że będzie to mniej niż pół sekundy.
Okej.
Bardziej właśnie tak około dwóch czy trzech dziesiątych podejrzewam. Na pewno Kalex jest to, co zawsze miał do siebie i również z silnikiem Hondy, że był po prostu łatwiejszy do ustawienia i tak naprawdę w każdej fazie zakrętu, w żadnej nie był niesamowity, ale nie miał żadnych słabych punktów.
Mhm. Okej.
Podobnie to, z tego co widziałem, to podobnie to wygląda teraz z silnikami Triumpha, ale ponieważ N T S czy R W Racing jest zespołem fabrycznym, także możemy rozwijać ten motocykl i jeszcze mamy wsparcie Kajaby, która też pomaga nam w, w rozwoju motocykla, więc nie możemy tylko pracować nad ramą, ale również poprawiać zawieszenie pod nasze wymagania.
Mhm. Kayaba? Mhm. Okej, tego to nie wiedziałem, że tam zawieszenie dostarcza Kayaba. To chyba niezbyt... Yy, oni chyba nie, nie pojawiają się zbyt wielu w zespołach, chyba że wyprowadź mnie z błędu.
Nie.
To ciekawe, że oni są zaangażowani w ogóle w Moto dwa, no bo teoretycznie albo wchodzisz full, albo... Nie, jak, jak oceniasz to zawieszenie? Pierwsze wrażenia, jakie twoje były?
Na początku nie oczekiwałem zbyt wiele, ale muszę przyznać, że naprawdę fajnie się jechało. Na pewno jest, wiadomo, nie spróbowałem go na tej samej ramie co, co Öhlinsa, natomiast bardzo dobrze sobie radziło, kiedy motocykl był niestabilny.
Mhm. Mhm.
To zawieszenie naprawdę było dosyć łatwo kontrolowalne i można było dobrze wyczuć moment, kiedy już co trzeba było zrobić, żeby po prostu wrócić do, do stabilności.
Okej, czyli to brzmi o wiele lepiej niż można by przypuszczać, no bo wiesz, jak patrzysz na zwykłą kartkę i widzisz, że te N T S-y są na dole, no to nie widzisz tego drugiego dna, czyli te możliwości, które masz, no bo w Kaleksie nie miałbyś za bardzo niczego do powiedzenia.
Tak.
E...
Tak, w Kaleksie myślę, że zrobiliby coś dopiero wtedy, gdyby dwóch, trzech zawodników z top pięć by coś powiedziało.
Mhm. Okej.
Ale na tyle dużo zawodników jeździ i mają na tyle dobre wyniki, że e, myślę, że nawet gdyby Luca Marini odnosił się do jakiegoś tematu, to niespecjalnie dużo by z tym zrobili.
Mhm. Okej. E, sam tor w Misano, właśnie mówisz o pewnych niestabilnościach. Tam było widać, że tam było trochę rodeo. E, jak ja patrzyłem się na, bo wiem, że jest nowa nawierzchnia i są nierówności, to jest w ogóle jakiś fenomen, że zrobili nową nawierzchnię, ona ma nierówności. E, ale ten zakręt, który ładuje się praktycznie pełnym gazem, ten prawy, nie pamiętam, który to jest, jak ja na to się patrzyłem, jak ja na to się patrzyłem na, na relację, myślę, ja pierdzielę, biedny Piotrek.
jedenasty, tak.
<laughs> Nie znasz toru, nowy motocykl, a tam nie ma wyboru, bo tam można dużo zyskać albo i dużo bardzo stracić, nie?
Tak, na szczęście no, jest to dosyć trudny zakręt i nie chodzi nawet o samą prędkość, tylko o to, co się z tym wiąże, czyli minimalne opóźnienie reakcji lub za wczesna reakcja przy, przy składaniu motocykla powoduje, że linia już jest znacząco inna, a przy zakręcie, który ma tak niewielki kąt,
Mhm.
No to wiadomo, jeśli jest się pół metra od, od wewnętrznych ryfli na zakręcie, który jest, ma sto osiemdziesiąt stopni, nie zmienia to zbyt wiele.
Mhm.
Jeśli zakręt ma tam piętnaście dwadzieścia stopni, różnica jest ogromna, ponieważ całe wyjście bardzo, bardzo nam się zamyka i to była tak naprawdę naj, najtrudniejsza rzecz.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeszcze jest trochę nierówny i faktycznie trzeba mocno dociążyć przód, bo inaczej on chce tam odjeżdżać, co nie jest najprzyjemniejszym uczuciem przy takiej prędkości.
Jaka tam jest prędkość w środku zakrętu?
Około dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Męsko, Piotrze!
Tak. I już w wyścigu tam naprawdę poprawiłem ten zakręt, uważam, że jechałem go całkiem fajnie.
Mhm.
Do czołówki dalej trochę traciłem, ale do zawodników przede mną już mi tam nie uciekali, z czego jestem zadowolony.
No, bardzo żałowałem, że no, no, ty nie masz kamery na motocyklu w tym, dobrze.
Nie, nie możemy zamontować. Nie, nie.
No, no właśnie, bo nie wiem, nie wiem jakie są zasady Dorny, tak, że którzy zawodnicy mają kamery, których zawodników możesz onboardy później.
To są to kamery wtedy należą do Dorny i tylko Dorna ma dostęp do tego materiału. A co jeszcze ciekawe, jeśli ktoś nie ma założonej takiej kamerki, musi mieć dodatkowy mały obciążnik, który waży te kilkadziesiąt gram.
No, fajnie.
Z tyłu.
Strasznie żałowałem właśnie, że nie ma tej kamery, no bo no umówmy się, wiedzieliśmy, że będziesz jechał z tyłu, będziesz patrzył tak naprawdę, wszystkich uczył się, więc ja po prostu na te pierwsze zakręty patrzyłem, czy nie zostajesz i z tego, co widziałem, to na samym początku tego wyścigu byłeś w stanie się trochę trzymać z tą, z tą grupą.
Tak, ale to bardziej na pierwszym okrążeniu, gdzie faktycznie zawsze jedzie się odrobinę wolniej, ale, ale i tak już w drugiej połowie wyścigu, który tak był bardzo krótki, traciłem już nie trochę ponad trzy sekundy, a trochę poniżej trzech sekund do pierwszego zawodnika, także z tego jestem zadowolony, że przez cały czas robiliśmy postęp z sesji na sesję, a naprawdę jest to bardzo, bardzo trudny tor.
Mhm. Mhm. No właśnie i warunki były ekstremalne. Ja tak jak pisałem do ciebie, no w niedzielę nie miałem możliwości obejrzeć wyścigu, bo sam byłem w wyścigu, patrz jakiego mam ładnego siniaka.
Piękny.
Fajnie, nie? E, opowiem ci tą historię. Ogólnie skończyło się tak, że wygrałem wyścig, dla ciebie też, Piotrze. E, tylko później okazało się, że nie do końca wiedziałem, że on już się skończył, bo było małe nieporozumienie z flagą i pan Dubel postanowił, że trochę będzie jechał moją linią w momencie, kiedy ja myślałem, że walę ostatnie kółko.
O, z dygresją.
Wyślę ci później film, też jest ciekawy.
O, czyli siniak na już po mecie, rozumiem.
A siniak po mecie, tak, więc zwycięstwo w drugim wyścigu było moje, ale no łubudu też było śmieszne.
O.
<laughs> W każdym razie, oglądałem dopiero w poniedziałek ten wyścig e, i po prostu nie wierzyłem, bo no nie ukrywam, najpierw obejrzałem sobie MotoGP i tam super, wszystko ładna pogoda, nagle oglądam Moto dwa i o co chodzi?
Tak, świetnie. W Moto trzy tak samo piękna pogoda, bez problemu.
Tak. I nie dość, że jesteś pierwszy raz w Mistrzostwach Świata, nie dość, że jesteś na motocyklu, którego nie znasz, nie dość, że jesteś na torze, którego nie znasz, który jest bardzo trudny i jeden z najtrudniejszych, to jeszcze w środku wyścigu pada, nie pada, pada, nie pada. No.
Tak, właśnie mówili wszyscy zawodnicy, że najtrudniejsze tory to jest Silverstone, Misano i Phillip Island. I nie wiedzą dokładnie, który najtrudniejszy, ale, ale no, Misano zdecydowanie kwalifikuje się do tych najtrudniejszych torów z kalendarza. A, nie, przepraszam, jest to drugi najtrudniejszy.
Mhm.
Walczy o drugie miejsce, bez dwóch zdań Teksas jest
A, no tak. Też, też kartoflisko jedno wielkie.
jest na, na pierwszym miejscu ma, i ma bardzo, bardzo dużą przewagę.
Mhm. No ale dobra, ale co się na to składa? Layout, nierówności czy nieprzewidywalna pogoda? Chociaż w Misano pogoda powinna być przewidywalna, no.
Tak, bardziej składa się na to layout plus nierówności.
Mhm.
Jest dosyć specyficzny tor, ponieważ zakręty wydają się inne na wejściu niż na wyjściu i nawet takie proste ustawienia, jak chociażby zakręt o sto osiemdziesiąt stopni, gdzie wiadomo, jest tylko hamowanie, złożenie, odpalenie,
Mhm.
to też mają swoje triki, że tak powiem, na, na szybsze przejechanie.
Mhm.
I ogółem jest tam dużo skomplikowanych zakrętów też, jeśli popełni się błąd w jednym, zwykle ciągnie się go do, do innych, do innych łuków, ale no i poza tym te nierówności nie pomagają w tym, że jeśli zahamujemy odrobinę później i chcemy chociażby zahamować trochę mocniej w połowie złożenia, no to zamiast po prostu motocykl ustawić się odrobinę bardziej bokiem i stracimy trochę prędkości, to, to tam zacznie podskakiwać cały tył i wyrzucać nas z linii właśnie przez te, te, przez te nierówności.
Mhm. Mhm. No okej. Okay.
I na szczęście tor już znałem jako tako zakręty, wiedziałem, co mnie czeka, więc chociażby nauczenie się samej sekwencji zajęło mi bardzo krótko, ale no, nauczenie się tego toru jest naprawdę trudne.
No. Mhm. E, mam takie, y, zastanawiam się, no bo czy COVID na to, to wpłynął, czy nie, no bo jakie tam masz wsparcie od strony zawodników? No bo wiemy o tym, że no, w Czubie podejrzewam, że tam może nie być przyjaźni, ale ty na pewno znasz trochę tych zawodników i w czystej teorii wydawałoby się, że mógłbyś liczyć na ich wsparcie, jakieś porady, nie wiem, dostęp do telemetrii, nie wiem jaki, jaki masz, no ale w tym momencie jak jest COVID, to nie możesz pójść i do jakiegoś boksu zapukać, siemka, siemka, chłopaki, co tam, jak tam, jak mam przejechać ten zakręt.
Znaczy teoretycznie można. To, co bardzo mi pomógł Iker Lecuona, przyszedł w piątek, pogadaliśmy w czwartek, jeszcze przed wyjściem na tor.
Mhm. Mhm.
Przed, przed wyjściem po prostu, żeby na, na piechotę zrobić jedno okrążenie. I potem jeszcze w piątek po pierwszej sesji po, razem z nami przejrzał też dane z telemetrii i powiedział, na, na czym się skupić najbardziej. I, i faktycznie bardzo mi pomógł z tym, że jest tam dużo, dużo rzeczy w Misano, ale właśnie porozmawialiśmy sobie o tym, nad czym najbardziej się skupić i co poprawić ogółem, więc, więc na pewno dało mi to taki dodatkowy boost, żeby szybciej zrozumieć ten tor i motocykl.
Mhm. Mhm. Okej, kogo masz w zespole jako teammate'a? Kto tam jest z tobą?
Bo Schneider.
Eee, a, no, Holender. Eee, i jak? Znałeś go wcześniej, czy, czy teraz dopiero poznałeś?
Znam go z widzenia, kiedyś do Walencji właśnie przyjeżdża na treningi w zimę,
Mhm.
raz na kilka dni, co dwa, raz, dwa razy w miesiącu.
Mhm.
I, i widziałem go kiedyś na torze, jak jeździł na Supermoto, ale nie gadaliśmy.
Okej. Eee, teraz nawiązaliście jakąś relację? Też coś pomógł? Możesz korzystać z jego, z jego danych?
Tak, tak. Korzystaliśmy z danych z Bo, z danych Bo, ale nawiązaliśmy jakąś relację, myślę, że całkiem dobrą, ale też nic specjalnego.
<laughs> No to wiadomo, no, konkurencja, konkurencja. Bardzo się cieszę, że...
Tak, pierwszą osobą, którą chcecie pokonać, jest kolega zespołowy.
No tak, jedzie na tym samym, nie?
No, ładnie.
E, e, nie wiem, czy jesteś świadomy, bardzo ładnie o tobie mówili panowie komentatorzy na, na treningach. Nie wiem, mówili, że jesteś bardzo e, inteligentnym, e, stonowanym człowiekiem, który mówi w zaskakująco dużej ilości języków, czyli jesteś zauważony już e, nie tylko przez zespół, ale tak wygląda to, że przez cały ogół, no, Dorny i komentatorów i tego wszystkiego.
O, bardzo się cieszę.
E, Ktoś z tobą rozmawiał, interesują się, no bo jesteś, wiesz, no to jest reprezentant kolejnego kraju w składzie, tak?
Tak, roz-, nie rozmawiałem z wieloma osobami, rozmawiałem trochę z fotografem, rozmawiałem też z, z komentatorką, która również komentuje wyścigi w Mistrzostwach Europy, którą już wcześniej poznałem, ale, ale poza tym niespecjalnie, niespecjalnie dużo osób.
Mhm.
Myślę, że mieli tam wystarczająco roboty <laughs> przez cały weekend.
Okej. No tak, tak, tak. No ale to dobrze, dzięki temu nie buduje się według mnie ciśnienie. E, Ja mam nadzieję, że też wszyscy dookoła w Polsce razem się zgodzimy, że nie ma co budować ciśnienia, bo im luźniejsza głowa, tym szybciej się jedzie.
Tak, wiadomo.
E, więc dziękuję Ci bardzo. E, liczę na kolejny udany trening wyścigowy w Barcelonie. No i wszyscy trzymamy kciuki, żeby to szło dalej. Oczywiście, no bo tam ten chłopak ma kontuzję, tak? Rozumiem, którego zastępujesz.
Nie ma kontuzji, tylko taką nieznaną chorobę. Wiedzą, że miał jakiegoś wirusa kilka miesięcy temu, nie wiedzą co i ma problem z transportem tlenu w krwi.
Ojej. Ojej.
Więc bardzo szybko się męczy i bardzo długo zajmuje mu regeneracja. Coś, gdzie wcześniej potrzebował dwóch, trzech godzin, żeby odpocząć.
Mhm.
Teraz zajmuje mu to dwa, trzy dni.
Okej. No dobra, no to trzymamy kciuki, żeby chłopak był zdrowy, jednocześnie trzymamy kciuki, żeby tobie progres tak rósł, żeby no, żebyś jak najwięcej mógł tych treningów w tym roku przejechać i będziemy wtedy trzymali kciuki za kolejny sezon.
Dzięki.
No, dzięki wielkie, mam nadzieję, że pogadamy po, po Barcelonie też.
Też mam taką nadzieję.
No. Miłego wieczoru Ci życzę, Piotrze. Do zobaczenia. Ja będę na Ciebie patrzył w telewizji, a pogadamy sobie po wyścigu. Cześć.
Dobra, cześć.